Trenerze, na początek zapytam, czy trener miał okazję już brać udział kiedyś w tak szalonym meczu, który zmienił się o sto osiemdziesiąt stopni.
No nie, jako trener, jako trener nie miałem aż takiego powrotu. Bywały gdzieś tam z zero dwa powroty i tak dalej, czy utrzymanie wyniku, natomiast no nie, ten powrót naprawdę cieszy, bo patrząc na to, jak się mecz układał, gdzie źle weszliśmy w mecz, straciliśmy bramki, oczywiście będzie analiza, ale, ale gdzieś tam błędy, błędy indywidualne, to musimy wyeliminować, żeby lepiej wejść w mecz. E, no to, no to powrót znakomity, reakcja zawodników e, w przerwie, kilka słów, które sobie powiedzieliśmy, mm, sprawiły, że tak naprawdę druga połowa. Nie, nie sądzę, że się jakoś bardzo nasza gra e, odmieniła, jeżeli chodzi o ofensywę, bo to jest dla mnie tutaj bardzo ważne. Natomiast spokój w tym wszystkim e, i konsekwencja w działaniach. No i mamy, mamy świetny powrót. Myślę, że dla kibica e, szkoda, że nie wygraliśmy, oczywiście, natomiast powrót, który, który na pewno cieszy.
Mówi trener, że padło kilka słów w szatni. Jestem ciekaw, co to były za słowa, że drużyna wyszła i tak odwróciła y, rezultat tego spotkania.
To znaczy, to jest głównie rzeczy są merytoryczne, bo ja nie mam zamiaru na zawodników krzyczeć i tak dalej. Skład my wybieramy, oni wychodzą, e, trenujemy w tygodniu i to chcemy przełożyć na, na mecz. No nie udało się to w pierwszej połowie, druga dowiodła, że możemy. Możemy grać w piłkę, możemy budować akcję atakiem pozycyjnym i, i z tego możemy strzelać bramki przy oczywiście jakimś szczęściu, no bo umówmy się, rzut wolny, e, Rico, bramka, no to już są te elementy piłki nożnej, na które, za które piłka jest piękna, no i to o to w, w tym wszystkim chodzi. Natomiast głównie merytoryka, konsekwencja w naszych działaniach ofensywnych, a wyeliminowanie gdzieś braków koncentracji i gdzieś tam momentów tych słabszych w defensywie. Druga połowa na zero, na zero z tyłu, co bardzo cieszy, no i dołożone cztery gole, także to jest, to jest bardzo dobre.
Z mojej perspektywy wydaje mi się, że właśnie wejście Ricardo na boisko y, kompletnie odmieniło sytuację, odmieniło naszą grę, no i sama bramka, asysta chyba o tym świadczą.
No Ricardo jest na, na pewno jakościowym zawodnikiem, który ma, który ma duży poziom świadomości na boisku tego, jak chcemy grać i on swoimi, swoimi działaniami, działaniami indywidualnymi robi tą przewagę na połowie przeciwnika, co dzisiaj, co dzisiaj pokazał. Na pewno no, nie wyszedł w pierwszym składzie, e, wyszedł, wszedł w drugiej, no i zrobił to, co do niego należy, także bardzo się cieszę.
Dwa mecze za nami, dwa remisy uratowane w samej końcówce. Czas chyba teraz wygrać.
Tak, chcemy wygrać już za tydzień.